Właśnie, waga. Zaraz zobaczymy, ile ona waży faktycznie z y, tą baterią. Witam oczywiście wszystkich moich widzów w tym odcinku unboxing kamery D J I Mini pięć Pro. No i sobie ją zważymy, zobaczymy, ile dokładnie waży. Czekajcie, jak to tutaj otworzyć. O, ciekawe, co w tym zestawie combo jest. O. No i otwieramy. O kurczę, ale tutaj bogaty, bogate, bogate futerał, zobaczcie. O, co my tu mamy? Gdzie to się otwiera? O, tutaj. No i co tutaj jest? Sprawdzamy. Tutaj chyba jest kontroler. Tak wygląda. Ok. Lecimy dalej. Tutaj faktycznie mini. Co tu mamy jeszcze? Tutaj chyba zestaw baterii jest. Tutaj kabelek. A tutaj skrzydła zapasowe. Tak. Tutaj. Co tutaj jest? A, tu są przysłony jakieś różne do kamery. O kurczę. Spoko. Tutaj instrukcja. Lecimy dalej. Ok, tu wszystko. Czekajcie, trochę to ogarniemy. Troszkę to ogarniemy. Czyli tak, skrzydła, dron. Tutaj mamy nakładki na obiektyw, kabel, instrukcja i lecimy dalej. Co tutaj się znajduje?
O, tutaj jest ładowarka i dwie baterie. Gdzie jest trzecia? Trzecia bateria. Nie dali? Czy tutaj będzie? Czekajcie, jak to się w ogóle otwiera, żebym tego nie zepsuł. O. Aha, tu jest osłona. Spróbujemy go rozłożyć. Powiem szczerze, to jest mój pierwszy dron, więc... Aha, tu się przekręca, dobra. Cyk. I cyk. O, i tak to by wyglądało. Gdzie tu jest bateria? A tu z tyłu. O, trzecia bateria. Tak miało być. Trzy baterie. Zobaczcie, pokazuje stan naładowania. Wszędzie miga druga kontrolka. A tak wygląda ten dron. No słuchajcie, jeśli chodzi o parametry, no to tak, cztery K, sto dwadzieścia klatek. Waga, właśnie, waga. Zaraz zobaczymy, ile ona waży faktycznie z y, tą baterią. Żeby nie, nie wystartował. <laughs> Cyk. I teraz waga zero zero. Zgadnijcie ile. dwieście pięćdziesiąt cztery gramy. Oczywiście to jest waga kuchenna, więc czekajcie, tu coś jeszcze jest naklejone. O co tu chodzi? A, to jest... O! A, teraz, czekajcie, bo tu jeszcze był taki... Taka, nie wiem, osłona? Zabezpieczenie. Sprawdźmy teraz. dwieście pięćdziesiąt trzy gramy.
No właśnie, jak to się ma do tych przepisów C zero? Jak on ma w tej chwili dwieście pięćdziesiąt trzy gramy. Napiszcie w komentarzach, bo jestem ciekawy. No i pytanie, czy dalej on jest w tej klasie C zero? Ok, słuchajcie, w kolejnym odcinkach e, zrobimy test e, tego drona. Sprawdzimy, jak on się sprawuje w terenie. <laughs> Zobaczcie, nawet ten gimbal działa. Spoko. I to, to jest mój pierwszy dron, więc wiecie. No jestem ciekawy. Jestem ciekawy. Jestem ciekawy, jak to będzie działało. Czy będę umiał się w ogóle tym obsługiwać, bo to w sumie mój pierwszy dron, nie? Dobra, naładujemy baterię. Tutaj mamy kabel U S B C. Podładujemy. Oczywiście zobaczymy, czy to jest naładowane jeszcze, bo to też się chyba ładuje. Gdzie tu jest gniazdo? Ja, okej, oczywiście tu jest gniazdo. A teraz pytanie, czy wkładamy kartę pamięci tutaj, czy do drona? Nie wiem. Może wy mi podpowiecie. Czekajcie, to są te... O. Wichajstry. Trzeba je zaraz zakręcić. Wichajsterki. O. Sprawdzamy, czy to jest naładowane. Tutaj pokazuje... A, tu się coś jeszcze otwiera, tak? Aha, tu macie anteny. O. Uuu. Działa. A tu jest przycisków, kurczę, to trzeba będzie ogarnąć. No i słuchajcie, teraz karta pamięci. Włożyć ją do tego joysticka, kontrolera, czy do drona. Kto z Was wie, napiszcie w komentarzach. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co? W kolejnym filmiku testujemy w terenie. Pozdrawiam. Hej.